Miasto staraniem poprzedniego burmistrz, poprzednich burmistrzów wykopiło grunty pod strefę aktywności gospodarczej i mamy zgromadzone około pięćdziesięciu pięciu hektarów gruntu, który odpowiednio zagospodarowany, udostępniony inwestorom może przynosić miastu wymierne korzyści. Tak naprawdę problem tkwi jak zwykle w tym, ile mamy środków do dyspozycji, jeśli chodzi o inwestycje miejskie. I teraz po uaktywnieniu strefy aktywności gospodarczej spodziewam się, że dochody miasta znacznie wzrosną. Każdy z podmiotów, oprócz tego, że będzie generował przychody dla miasta, to jeszcze będziemy tworzyć miejsca pracy. Nie wiem, czy, czy to, o czym w tej chwili za moment powiem, zakończy się pomyślnie, czy nie. Życzyłbym sobie bardzo, żeby tak. Otóż mamy w tym momencie takiego bardzo konkretnego inwestora, który docelowo stworzy czterysta pięćdziesiąt miejsc pracy. Więc wydaje się, że gdyby się udało wszystko po myśli miasta, interesów miasta zrealizować, to jest to wyraźny sygnał do tego, taki impuls, żeby kolejni inwestorzy mogli pojawić się w strefie. To naprawdę bardzo ważna sprawa dla miasta, dla mieszkańców.